Tematem kolejnej lekcji z obsługi pulpitu klienta jest sekcja Deklaracje. Na pasku nawigacyjnym po lewej stronie znajduje się zakładka Deklaracje. Po kliknięciu w zakładkę ukazuje się lista zawierająca deklaracje, które są przesłane do pulpitu klienta. Deklaracje zostały zaimportowane z systemu comarch E R P Optima. O tym, jakie typy deklaracji są przesłane do pulpitu oraz z jakiego okresu, decyduje biuro rachunkowe za pomocą odpowiedniej konfiguracji. Lista zawiera elementy takie jak rok i miesiąc deklaracji, rodzaj deklaracji, wartość oraz termin płatności. Dodatkowo po lewej stronie tabeli znajdują się ikony, które informują użytkownika o tym, czy deklaracja jest jeszcze w buforze lub czy jest zablokowana. W przypadku deklaracji w buforze biuro rachunkowe może wprowadzić jeszcze jakieś zmiany. Po prawej stronie tabeli użytkownik ma dostępne akcje otwarcia oraz pobrania deklaracji. Po kliknięciu opcji Otwórz można przejść do szczegółowego widoku deklaracji z podpiętym P D F em, który można podejrzeć w podglądzie oraz pobrać na dysk. Jeśli chcemy powrócić do tabeli z listą deklaracji, należy kliknąć przycisk Powrót. Po kliknięciu opcji Pobierz użytkownik może zapisać deklarację na dysku. Opcja pobierania jest aktywna tylko w przypadku, jeżeli deklaracja została zablokowana przez biuro rachunkowe. O tym, czy użytkownik otrzymuje również deklaracje w buforze, czy wyłącznie zablokowane, decyduje biuro rachunkowe za pomocą odpowiedniej konfiguracji. W widoku tabeli z deklaracjami możemy wyszukać konkretną deklarację za pomocą filtrów dostępnych pod nagłówkami tabeli i wpisując szczegółowe informacje w wybrane pole wyszukiwania. Wybierając z kalendarza termin płatności lub wyświetlać różne wyniki z list rozwijalnych dla miesiąca lub rodzaju deklaracji. W przypadku filtrowania pola wartość użytkownik może dodatkowo wyświetlić wyniki, stosując takie operatory jak na przykład wyświetl wyniki równe, większe, mniejsze od wartości wpisanej w pole wyszukiwania. Aby posortować listę deklaracji według kolejności alfabetycznej, należy kliknąć w wybrany nagłówek kolumny. W celu powrotu do widoku wszystkich deklaracji należy kliknąć ikonę Wyczyść filtr, znajdującą się po lewej stronie tabeli obok pól wyszukiwania. Istnieje możliwość ustawienia powiadomienia systemowego e-mail oraz S M S informującego o nowej deklaracji wystawionej przez biuro rachunkowe. Ustawienia powiadomień konfiguruje administrator pulpitu klienta w panelu administracyjnym. W przypadku powiadomień systemowych można kliknąć w kopertę w górnym pasku menu i po kliknięciu w link z powiadomienia przejść do widoku szczegółowego otrzymanej deklaracji.